Panie dzierży, a proroctwo Jego zgonu już się w świecie
Rodziców, którzy zaangażowali się w przygotowanie tej całej uroczystości. To zaangażować razem z paniami katechetami ze szkoły podstawowej, by przygotować tą całą dzisiejszą uroczystość. Jestem ogromnie wdzięczny tym, którzy przyjechali także z Gryźlin, którzy przybyli ze Stawigudy na ten nasz dzisiejszy orszak, tym, którzy będą śpiewali w czasie mszy świętej, bo to jest chór ze Stawi, jakaś schola ze Stawigudy, będzie przewodniczyła, przewodniczyła naszemu wspólnemu śpiewaniu. No i też jeszcze raz powtórzę, że witam i dziękuję za przybycie tym, którzy uczestniczyli w naszej pielgrzymce do Rzymu i dzisiaj chcą też przy okazji spotkać się z nami po tej dzisiejszej uroczystości. Wobec tego teraz, że jest to spotkanie o charakterze religijnym. Święto Objawienia Pańskiego to jest przypomnienie, że Bóg się objawił dla nas wszystkich. I ma to być też taki troszkę charakter, ma mieć żeby królowie z orszakiem mogli przejść do wyjścia. Proszę tu się odsunąć o dwa metry dosłownie w głąb, żeby było przejście.
Jego cesarską mość Melchiora szóstego i orszak azjatycki.
Można klaskać, witać orszaki.
Jego szlachetność szejka Baltazara wraz z orszakiem afrykańskim.
No i szejka z Gryźlin witamy.
Drodzy Państwo, kolejność jest taka. Najpierw idzie gwiazda, tam widać gwiazdę, za gwiazdą orszaki i za orszakami podążamy my wszyscy. Zapraszamy.
Tak, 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 no właśnie.
Ruszamy.
Idę ujrzeć to, co wyczytałem w księgach. Prawda objawiona i Boża potęga. W nauce i księgach.
Hej, pasterzu z okolicy, stróżu nad swą trzodą, gdzie mam szukać króla świata, ponad Pana nad przyrodą?
Tam w Betlejem, w żłobie lichym, Stwórca świata czeka, by ukazać piękno życia każdego człowieka.
Piękno stworzenia, wody i ziemię, ptaki i drzewa, gwiazda na niebie o Bogu śpiewa. Świat jest Boży.
Formujemy orszak i przechodzimy.
Bracia, patrzcie jeno, jak niebo goreje, znać, że coś dziwnego w Betlejem się dzieje.
Rzućmy buty
Warty stada, niechaj nimi Pan Bóg włada. A my
do Betlejem, a my do Betlejem. Pasterze śpiewają bydle, cuda, cuda, mają. Tu się rodzi nas. Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda, ogłaszają.
Zamieścisz na naszej klasie?
Maryja Panna. Święty i Józef Święty, ona
Jest trochę tego narodu, nie?
Króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Pójdźmy też i my, pójdźmy też i my przywitać Jezusa. Króla.
Bożej gwiazdy blask święto maleństwa, które czeka nas. Serce człowieka.
Wypytuj starannie, gdzie król narodzony, a potem mi donieś, bym mógł słać pokłony.
Gwiazda z nieba dana, której człowiek sięga. To prawda o Bogu zapisana w księgach. W nauce i księgach.
Tajemnicy Herod wzywa, o dokładne dane pyta.
Gdzie ta gwiazda się ukrywa, gdzie nowego władcę wita?
Nad stworzonym światem nowa gwiazda świeci. Chce nam dziś objawić, gdzie odnaleźć dziecię. Piękno stworzenia.
Wypytuj starannie, gdzie król narodzony, a potem mi donieś, bym mógł słać pokłony.
I zapraszam orszak do pochodu. Idziemy dalej.
Do szopy hej pasterze na stronie siódmej.
Szopy hej, nie budźcie go ze snu.
Teraz hej Dzień Narodzenia. Na stronie ósmej.
Hej, dzień narodzenia Syna jedynego, Ojca Wszechwiecznego, Boga prawdziwego. Wesoło śpiewajmy, chwałę Panu dajmy. Hej, kolenda to. Witaj Jezu nam zjawiony, witaj dwakroć narodzony, raz Ojca przed wieku wiekiem, a teraz matki człowiekiem. Raz Ojca przed wieku wiekiem, a teraz matki człowiekiem.
Potem ujrzałem anioła zstępującego z nieba, który miał klucz do czeluści i wielki łańcuch w ręce. Pochwycił smoka, węża starodawnego i wtrącił go do czeluści i zamknął, by już nie zwodził narodu. I ujrzałem trony, a na nich zasiedli sędziowie i dano im władzę sądzenia. A gdy się skończy tysiąc lat, z więzienia swego szatan zostanie zwolniony i wyjdzie, by omamić narody z czterech narożników ziemi, Goga, Magoga, by ich zgromadzić na bój. Wyszli oni na powierzchnię ziemi i otoczyli obóz świętych i miasto umiłowane. Aż zstąpił ogień od Boga i z nieba i pochłonął ich, a diabła, który ich zwodzi, wrzucono do jeziora ognia i siarki.
Chodźcie do nas, bo możemy wam się dorobić. Nie bójcie się, bo zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Chodźcie do nas, chodźcie do nas. Wiara!
Nie macie po co iść dalej, z nami będzie łatwo i przyjemnie.
Dajcie Jezusa!
A to witam! Zapraszamy do naszego ciepłego
A dwanaście bram to dwanaście pereł. Każda, każda z bram była z jednej perły. I rynek miasta to czyste złoto jak szkło przezroczyste. A świątyni w nim nie dojrzałem, bo jego świątynią jest Pan Bóg Wszechmogący oraz Baranek. I miastu nie trzeba słońca ni księżyca, by mu świeciło, bo chwała Boga je oświetla, a jego lampą Baranek. I w jego świetle będą chodziły narody i wzniosą do niego królowie ziemi swój przepych i za dnia bramy jego nie będą zamknięte, bo już nie będzie tam nocy. I wzniosą do niego przepych i skarby narodów, a nic nieczystego, nieczystego do niego nie wejdzie, ani ten, co popełnia ohydę i kłamstwo, lecz tylko zapisani w księdze życia Baranka.
Ludzie dobrej woli, pokój głoszę wam, Bóg wszystkich zaprasza do niebieskich bram.
Serce moje naprzód idzie za dobrem stęsknione. Chcę przed Panem wszystkiego dobra uderzyć pokłonem. Serce człowieka.
Mędrcy tego świata, pokój głoszę wam. Bóg wszystkich zaprasza do niebieskich bram.
Przeczytałem ksiąg światowych mędrców każdą stronę. Chcę przed Bogiem, który prawdą, uderzyć pokłonem. W nauce i księgach
Wszelakie stworzenie, pokój głoszę wam. Bóg wszystkich zaprasza do niebieskich bram.
Oczy moje niespokojne są piękna spragnione. Chcę przed Twórcą ładu uderzyć pokłonem. Piękno stworzenia!
Zapraszamy wszystkich przez anielską bramę do przejścia.
Strona szesnasta, w żłobie leży.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc w jasności promienistej brodzi. Aniołowie się radują, a świat nie jest gotów na przyjście Boga. A czy my jesteśmy?
Stawienki do Jezusa i Panienki.
Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję Matkę Jego.
Tam na schodach jest.
Jam jest Kacper Szósty. Wyruszyłem z kontynentu europejskiego, aby szukać dobra. Gwiazda wskazała mi drogę. W dalekiej podróży z Europy do Betlejem odkryłem, że Ty, Boże, złożyłeś dobro w ludzkim sercu i że to dobro można przy Twojej pomocy z ludzkiego serca wydobyć. Dziękuję Ci. Przynoszę Ci w darze złoto, bo Ty jesteś
Jam jest Melchior Szósty. Wyruszyłem z odległych krańców kontynentu azjatyckiego, aby szukać prawdy. Gwiazda wskazała mi drogę w dalekiej podróży do Betlejem. Odkryłem, że Ty, Boże, dałeś człowiekowi rozum, zdolny poznać prawdę i że tę prawdę możemy znaleźć, rozwijając naukę i studiując słowa zapisane w księgach. Dziękuję Ci. Przynoszę Ci kadzidło, bo Ty jesteś królem.
Jam jest Baltazar Szósty. Wyruszyłem z kontynentu afrykańskiego, aby szukać piękna. Gwiazda wskazała mi drogę. W podróży z dalekiej Afryki do Betlejem odkryłem, że to Ty, Boże, pozwalasz człowiekowi poznać piękno przyrody. Piękno człowieczeństwa, piękno każdego stworzenia i dajesz nam zdolność do tworzenia rzeczy pięknych. Dziękuję Ci. Przynoszę Ci mirrę, a pachnące zioła symbolizują cierpienie, bo Ty jesteś królem, a stałeś się naszym sługą. Cierpiałeś za nas, abyśmy mogli być zbawieni. Przynoszę Ci mirrę bo, również dlatego, abym po, potrafił i ja służyć drugiemu i stał się człowiekiem o pięknej duszy.